Witam Was, moi drodzy romantycy. Dzisiaj kolejne nagranie. W tym nagraniu chciałbym poświęcić Wam taki temat: miłość i zazdrość. Jak to jest z miłością i z tą zazdrością w poezji, a jak to jest w życiu codziennym, czyli w prozie życia. Otóż poeci piszą o miłości, o zazdrości, przede wszystkim o zazdrości, bo to jest bardzo, bardzo trudny temat i o zazdrości nie można oddać jakby wszystkich emocji w wierszu i no, nie dajemy rady opisać tej zazdrości, tej zaborczości, jaka jest. Są wiersze, powiedzmy, Zaborcza miłość, czy jakieś inne, które napisałem, ale inaczej to jest w poezji, a inaczej to działa na co dzień. Z własnego doświadczenia wiem, że na co dzień borykamy się wszyscy z czymś takim jak zaborcza miłość, tragiczna zazdrość, bezwzględna często zazdrość. I tutaj większość pań, która jest na stronie, przyzna mi chyba rację, z uwagi na to, że znając życie, wiem, że większość związków rozpada się niejako przez zazdrość partnera, no lub partnerki, nie? Bo jako mężczyzna mam prawo też tak powiedzieć, bo znam takie przypadki, znam to też z własnego doświadczenia. Rozpada się to wszystko, dlatego, że ludzie nie potrafią kochać i tak jak to powiedziała pięknie pani socjolog, psycholog, z którą miałem kiedyś przyjemność rozmawiać, że mówi: Robert, jak będziesz miał partnerkę, powiedzmy, to powiedz jej coś takiego, że kocham cię i czynię cię wolną, nie? Ale w tej wolności nie możemy być rozwięźli, czyli wzajemnie to działa. Partnerka mówi: kocham cię i czynię cię wolnym, ale w tej wolności nie bądź rozwiązły. Do czego zmierzam? Zaborczość na co dzień, której nie da się opisać, powiedzmy, w poezji, w książce, jest dramatem. Jest dramatem, gdzie przeżywa to praktycznie co drugi człowiek, co druga kobieta, co drugi mężczyzna. Zaborczość, gdzie dochodzi do przemocy, do przemocy fizycznej, psychicznej, moralnej. Zaborczość do tego stopnia, gdzie partner lub partnerka kontrolują siebie nawzajem, odbierając sobie całą prywatność. Kontrolują Powiedzmy na dzień dzisiejszy komórki, kontrolują komputery, kontrolują powiedzmy, no nie wiem, kieszenie sprawdzają, wszystko cokolwiek da się sprawdzić, gdziekolwiek cokolwiek można by było ukryć, wszędzie powiedzmy partnerka lub partner szpera. Pyta, kto to jest, a kto tam jest, a o różne rzeczy. Doprowadza do takich zniechęceń przez lata i do takiej udręki partner lub partnerka, że związek się wypala, wyniszcza. Niektórzy radzą sobie z tym, gdzie już dochodzi do przemocy i umiejętnie jakoś z tego wychodzą. Natomiast wielu cierpi i wielu nie udaje się już do końca wyjść z takiego związku, gdzie powiedzmy partner wciela się w rolę kata, a w rolę ofiary jest wcielona partnerka. I odwrotnie, gdzie partnerka wciela się w rolę kata, a w rolę ofiary wchodzi partner. I często są to sytuacje tak patowe, że są nie do rozwiązania. Ale cóż, w tym wszystkim potrzeba odważnych kroków, odważnych takich postanowień. Albo gdzieś idziemy do specjalistów, którzy po prostu się tym zajmują i pomagają parze, a jeżeli już nawet to nie pomaga, bo jedna ze stron nie chce, przeważnie mówią idź sam czy idź sama, bo to ty jesteś chory, a nie ja jestem chora, czy odwrotnie. Więc tam, jeżeli wszystko już zawodzi, wtedy trzeba zebrać siły na rozstanie. Wtedy trzeba umieć się rozstać. Jeżeli nawet nie jest człowiek w stanie odejść, wtedy, możecie mi nie wierzyć, trzeba po prostu uciec nawet od takiej osoby. Zmienić wszystko, zmienić dotychczasowe życie, ponieważ ta osoba pociągnie nas za sobą do grobu. To jest powolne umieranie. Ja tutaj nie narzucam niejako, albo nie radzę nikomu. Ja wiem to, nie radzę robić takich śmiałych kroków. Znam to z własnego doświadczenia, jak może to być męczące, jak to działa na naszą psychikę, jak wielu ludzi się załamuje, kobiety i mężczyźni, jak się załamują pod presją takiego prześladowcy, nie? Który kocha, mówi, że kocha, ale ta miłość jest chora, jest zaborcza. I tak postępują panie, i tak postępują panowie. Znam to z życia, więc ośmieliłem się jako wam o tym powiedzieć, czego nie mogę opisać, bo chorej zazdrości, zawiści, która zazdrość chora rodzi w sobie kolejne chore uczucia, emocje, dochodzi do przemocy, wchodzi w to alkohol, różne inne odcienie za sobą ciągnie, gdzie tak praktycznie cierpi już cała rodzina. Nie tylko ten partner, który jest chory, czy partnerka, która jest chora, ma w tą zaborczość w sobie, ale już zaczyna odczuwać skutki cała rodzina i gdzieś tam słychać o tym w środowisku i w otoczeniu.
Także słuchajcie mnie. Dokładnie trzeba zrobić coś takiego, że jeżeli ktoś ma odwagę zmienić swoje życie, dopóki nie jest za późno. Jeżeli jesteśmy w stanie wyrwać się z rąk kata jako ofiara i podjąć nowe, samodzielne życie. Tego Wam życzy Robert, poeta. Cóż, jest kilka wierszy w książce na temat zazdrości, na temat takiej, powiedzmy, zazdrości, którą ja upraszczam, której nie da się opisać, jest bardzo, bardzo tak łagodnie ujęta. I bardzo, bardzo dobrze i łatwiej jest mi o tym powiedzieć. I chciałbym Was właśnie takimi dyskusjami zainteresować i chciałbym się podzielić to z tym, co ja przeżywałem kiedyś, co może Wy przeżywacie teraz. I fajnie by było, abyśmy się nawzajem od siebie uczyli, tak jak ja w prywatnych wiadomościach od Was, bo na przykład dostaję takie wiadomości, gdzie ludziom jest ciężko, tragicznie. Na podstawie tego też powstają różne wiersze, a i ja uczę się właśnie od Was, czytając to, i dzielę się z Wami, gdzie możecie też przyjąć lub odrzucić to, co ja mówię i jakoś poradzić sobie ze swoim, powiedzmy, chorym związkiem, czy z chorą miłością, gdzie chciałoby się być z partnerem, ofiarować mu wszystko, czy partnerce, ale po prostu nie da się. Jesteśmy ciągle podejrzani, ciągle winni, ciągle jesteśmy na pozycji straconej. Także wszystkiego najlepszego. Jak zwykle dobranoc. Ciao, wasz poeta Robert.